No historia jest taka, że był 2013 rok i gdzieś w krótkim czasie kilka rzeczy mi się mocno zawaliło życiowych. Więc stwierdziłem, że chciałbym spełnić dwa marzenia. Pierwsze o długiej, samotnej podróży, bo zawsze jeździłem bardzo dużo, ale wiecie, z dziewczyną, ekipą, zawsze otoczony ogromnym ludzi, że martwiłem się, czy ja będę potrafił 2 dni sam ze sobą spędzić. A drugie marzenie miałem, żeby zobaczyć Himalaje. No i wyruszyłem z Gruzji, przejechałem przez Turcję, Irak, Iran. W Iranie nie dali mi wizy do Pakistanu. Z Omanu złapałem tani bilet do Indii. I później po Indiach jeździłem jeszcze przez kilka miesięcy. No i ostatecznie, to jest piękne, udało mi się wleźć na ten sześciotysięcznik w Himalajach.
Od szczytu w Himalajach do wulkanu na Teneryfie wydarzyło się wiele fascynujących opowieści w drodze Zdzicha Rabendy, lecz my pytamy o tą najbardziej aktualną i codzienną. Jak współczesnemu człowiekowi żyje się w jaskini?
Że komuś to może się wydawać śmieszne, ale ja zamiatałem tutaj bite 15 minut. Mam taką zmiotkę z palmy, nie wiem, czy gdzieś
Widziałam, zastanawiałam się na początku, czy to nie kropidło.
tam leży. Nie wiem, jest gdzieś? To jest w ogóle z palmy i to normalnie na tym rosną daktyle i jak daktyle spadną, to się robi suche, łączysz ze sobą dwie.
Wspaniała zmiotka.
Myśleliśmy nawet kiedyś, żeby to sprzedawać normalnie ludziom, jak by się ładnie zrobiło. Ta zmiotka jest nieśmiertelna, ekologiczna totalnie.
Ekologiczna miotka.
Więc tym się najlepiej zamiata kamienie i kamienie i piach, więc przed przyjazdem mojej mamy naprawdę zamiatałem.
No życie w jaskini pewnie uczy kombinowania, co?
No, uczy szukania rozwiązań. No, to wygląda naprawdę spoko. Wiesz co, mam zamknięcie do sypialni, żeby nie wlatywały mi komary, bo mam dwie kotary, żeby one mogły się spotykać tutaj na środku, żeby, wiesz, rozsuwać to tak. Bo tu nieustannie, jeżeli pojawia się problem, to musisz znaleźć do niego rozwiązanie. No i kiedy zaczęło się robić ciepło, pojawiły się komary, trzeba było zabezpieczyć się przed jakimiś, no, zrobić sobie moskitierę. Kiedy słońce zaczęło się przesuwać wraz z porą roku, mniej więcej czerwcu, już od 15 mielibyśmy słońce, które waliłoby nam prosto w oczy, więc musiały powstać rolety chroniące przed słońcem. Okazało się, że mogą pełnić dodatkową funkcję, bo jest też ekran, jest to ekran do projekcji.
Wielofunkcyjność.
Więc tak, co po prostu pojawiają się jakieś kwestie, trzeba je w pewien sposób sobie z nimi poradzić, znajdując jakieś rozwiązanie. A że tutaj to jest jak wielki plac zabaw, to można się naprawdę fajnie kombinować.
Najbardziej to w ogóle, czego mnie uczy i jaskinia, i chyba całe Kanary, to uważności. Tak tego, żeby nie pędzić za mocno i cieszyć się cieszyć się chwilami. O, zachód słońca. Jak często na co dzień oglądamy zachody słońca? Ja staram się czasami to robić, ale mieszkając w mieście, to tak naprawdę jeżeli specjalnie nie pojadę, nie wiem, na rower gdzieś za miasto, żeby obejrzeć sobie ten zachód, to go nie doświadczę i to się zdarza bardzo rzadko. A tutaj oglądam go prawie codziennie i wiem, że każdego dnia jest inny. I każdego dnia jest... Przeżywam go totalnie, jakby był pierwszy, mimo tego, że już ich obejrzałem chyba już setki.
A jak to jest nie mieć drzwi <laughs> ani żadnego
No,
zakrycia?
trzeba się przyzwyczaić do tego, gdzieś głęboko wydaje mi się w głowie, tak poczuć, że klucz zawsze jest pod wycieraczką, czyli że mówiąc wprost, że ufać, że nic się nie wydarzy, że nikt ci nie zniszczy tego miejsca, nie okradnie cię, bo to jest coś pierwszego takiego, kiedy przyjeżdżają ludzie, w szczególności z Polski i mówią, ale jak to, nikt cię tutaj nie okradnie? No nie. Raz, że no, powiedzmy większość ludzi mieszkających w jaskiniach czy w chatkach, no nie ma jakiegoś wielkiego bogactwa, no to są osoby często w trudnej sytuacji materialnej, a dwa, że też nie wiem, kiedy ufasz, że będą ci się działy dobre rzeczy i nikomu nie wyrządzasz krzywdy, wydaje mi się, że z dużą dozą prawdopodobieństwa nic przykrego ci się nie przydarzy. Oczywiście dobrze jest mieć jakieś swoje magiczne skrytki i umieć się zabezpieczyć na różne okoliczności, ale myśl o tym, że po prostu mogę wyjść stąd i to będzie, że nikt tego nie wyniesie, nie rozkradnie, musiałem się oswoić z tym, no bo nie wiedziałem tego na początku, choć ludzie mi mówili, że jest bezpiecznie. Dopiero kiedy zacząłem rozumieć, że żyję w pewnej społeczności, mam sąsiadów, że ci sąsiedzi też widzą, co się dookoła dzieje, więc kiedy poczułem się bezpiecznie, to dużo zmieniło. A tak poza tym to się, nie mając okna, śpi się bardzo zdrowo. I życie na świeżym powietrzu. To jest zupełnie inna sprawa, kiedy przyjeżdżam czasami w gości do kogoś, czy po prostu spędzam kilka nocy w mieszkaniu. Dziwnie mi się oddycha, bo powietrze w mieszkaniu, nawet jak masz otwarte okno, jest inne. I no, wydaje mi się, że takie ciągłe poczucie bycia w naturze, że jesteś totalnie outdoorowo 24 godziny na dobę, nawet jeżeli jestem u siebie w sypialni, która jest tak naprawdę trochę już jak dom, no bo ma zamykaną jaskinię, to poczucie, że ciągle muszę żyć według jakiegoś takiego Modelu, nie wiem, modelu natury, rytmu natury, że kiedy jem posiłek, muszę go od razu po nim posprzątać, bo jeżeli tego nie zrobię, pojawią się zwierzęta, które zadbają o to, żeby to jedzenie zniknęło, równocześnie dostarczając mi jakichś problemów. I to, że tak, że ja mogę zostawić im jedzenie, ale troszeczkę dalej i mamy pewną umowę społeczną, że ja sobie tu mogę żyć, a one mi dają święty spokój, ale trzeba się dostosować do pewnych zasad i to jest fajne.
Coś w tobie zmienił taki głęboki kontakt z naturą i mieszkanie z nią na co dzień? Aż w takiej bliskości?
Chyba wszystko. Station, piekarnik do pizzy i do ciapati.
No. <laughs>
Tu jest...
W niejednej chacie nie ma piekarnika na ciapati i pizzę, a ty masz po prostu full profesję.
Wiesz co, pierwszą rzeczą, jaką tutaj zamontowałem, był hamak, żeby móc gdzieś spać, a drugą był ten piekarnik, bo zawsze mi się marzyło, a nigdy nie miałem okazji zrobić takiej rzeczy. Zobaczyłem kilka poradników na YouTubie i wyszpąciłem. No i wtedy się przychodzi.
Czyli jaskinia taka była, tylko potrzebowała się pogłębić, tak?
Ale wykopał... Tak.
Czy coś jeszcze robiłeś?
Tak. Nie, tylko ja pogłębiłem i zamknąłem, bo tam ona była otwarta, więc ona jest, jak spojrzysz bliżej, jest zamknięta, jak gdyby daszek kamieni. I wykopałem teraz przez ostatnie dni mnóstwo muszli, które muszą tutaj być od momentu, kiedy wyspa się wyłoniła z oceanu.
O, jaki
Więc to są muszle, które mają co najmniej no, setki tysięcy lat. Nie wyobrażam sobie na stałe życia w mieście, na pewno tak długofalowo i chciałbym też, nie wiem czy tutaj, czy może gdzieś mam jakieś już inne może pomysły co do miejsc, ale gdzieś chciałbym docelowo żyć sobie w zgodzie z przyrodą, ze swoim własnym ogrodem, z miejscem, w którym będę mógł sam się wyżywić, sam wyprodukować energię i uzyskać wodę potrzebną do życia i tak naprawdę móc kreować sobie swoją rzeczywistość, nie przejmując się tym, co system mi nakazuje bądź zakazuje, po prostu żyjąc po swojemu, nie martwiąc się o media, o czynsze, o to, czy sklep będzie otwarty, czy zamknięty, tylko po prostu żyjąc sobie tak jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz, no nie?
No ale chodzisz do sklepu, czy nie chodzisz?
Najczęściej chodzę za sklep. Znaczy chodzę do sklepu, też robię zakupy, odwiedzam Lidla, Aldi czy inne sklepy, które są w całej Europie i tutaj też, ale w miarę możliwości jednak staram się opierać na friganizmie, w sensie na odzyskiwaniu żywności, co sprawia, że no i koszta maleją, bo ekonomia dobrze działa. No i tak na dobrą sprawę marnuje się tego tak niewyobrażalnie dużo, że ja nie jestem w stanie przejeść tego, co pojawia się u mnie i również u moich sąsiadów.
A woda? No bez wody to ciężko.
A bez wody się nie da żyć, zdecydowanie.
No to skąd trzeba przynieść?
Życie tutaj uczy szacunku do zasobów. Tak mi się można, tak bym to nazwał, bo na co dzień, kiedy masz prysznic w domu albo wannę jeszcze, nie myślisz o tym, ile wody zużywasz, bo odkręcasz kran i ona jest. I co najwyżej zapłacisz większy rachunek, który nie będzie i tak bardzo odczuwalny. A tutaj każdy jeden litr wody, każdą szklankę tak naprawdę można by powiedzieć, musimy wnieść. Więc jak zainstalowałem tutaj prysznic, bo też mam tutaj łazienkę i prysznic, to ten prysznic to w tej chwili jest 20-litrowy, wtedy była taka bańka 8-litrowa i wzięcie jednego prysznica to była prawie cała bańka, nie wiem, z 6 litrów. Ale jak poczułem raz, z jakim trudem się wiąże przyniesienie tej wody i jak nią zarządzać mądrze, zacząłem myśleć, jak nią zarządzać, to nagle okazało się, że można w pewien sposób ekonomicznie podejść do różnych spraw, że można zrobić inne kraniki, że można część wody ponownie wykorzystać, nie używając jakichś mocnych detergentów, że mogę w koniec końców w tej chwili wykąpać się w 2 litrach spokojnie i gwarantuję, że od stóp do głów naprawdę człowiek może być czysty. Tylko trzeba to zrobić sprytnie i nie marnować tej wody i to miejsce bardzo tego uczy. Szacunku do zasobów. Nawet do zasobów, jakim jest prąd, bo też muszę myśleć o moje, znaczy poza tym, że właśnie pojawiła się tu lodówka, internet, projektor, czasami filmy i tak dalej, to wszystko, co jest w każdym domu, to moi sąsiedzi, wielu z nich nie ma takiego komfortu i luksusu, więc to miejsce jest też elektrownią dla moich znajomych sąsiadów, którzy tu mieszkają, więc też muszę myśleć, czy powinienem myśleć o tym, jak wygląda stan energetyczny, a żyjąc na co dzień w mieście, to przychodzi po prostu z taką natura... To jest oczywiste, bo jest magiczne. Przychodzi do nas prąd, przychodzi do nas gaz, przychodzi do nas woda. To o tym po prostu musisz pomyśleć, zadbać o to.
A czy to jest trochę tak, że masz mniej, ale żyjesz bardziej?
Myślę, że trochę tak, albo inaczej. Mniej, wiele małych rzeczy mi sprawia wielką radość. Tak bym to ujął.
Bo żyjąc gdzieś na stałe, prawie każdy dąży do poprawienia komfortu. Tak mam takie odczucie. I tak naprawdę te rzeczy, którym jest kuchnia, którym jest jakaś łazienka, to są rzeczy, które sprawiają mi, że łatwiej mi się żyje. Ale nie potrzebuję się otaczać przedmiotami. I te przedmioty, które do mnie przychodzą, niezależnie czy to są ubrania, czy to są miejsca, które stają się częścią wyposażenia, one przychodzą we właściwym czasie. Nie spędzam godzin przeglądając katalogi Ikei, nie myślę o nowej aranżacji wnętrza i czy kolor, i czy białe... Jakie są odmiany białego? Ja kiedyś robiłem remont mieszkania i
Że jest kilkanaście.
chciałem kilkadziesiąt.
O.
I chciałem pomalować ścianę i ja nie wiedziałem, że jest kilkadziesiąt różnych rodzajów bieli. Tutaj nie mam tego problemu zdecydowanie, więc tak.
Jaskinia sama pomalowała.
Tak, natura robi najlepsze kolory. Miejscem, w którym czujesz się dobrze, który zapewnia ci bezpieczeństwo. I to mi daje ta jaskinia, więc totalnie się mną opiekuje. W sypialni, która jest powyżej, to już mam takie w ogóle poczucie, jakbym był w takiej bezpiecznej bańce, że niezależnie od tego, co by się nie działo, czy przyjdzie tornado, będzie wiało, czy będzie padało, czy przyjdzie kalima, wiem, że tam jest moja bezpieczna przystań. I no, na maksa się mną opiekuje, więc no jestem wdzięczny tym kamieniom totalnie każdego dnia, że mogę pod nimi być.
Momencik tam. Tam widać Tejdę oraz w zasadzie większość gór, które udało mi się przemierzyć od i w dół aż tutaj, na Nagi. Jestem tutaj pobicie rekordów, jakichś wyników, osiągnięcia, przejście na jednej nodze, hulajnodze, ręce, uchu i tak dalej. Po prostu jestem tu, żeby czerpać z tego wszystkiego wielką radość i tak też jest po prostu. Bez słów słońca jest genialny i jest warty. W ogóle to każdy dzień, każda sekunda tego marszu była tego warta. I no jestem zakochany w Teneryfie. Jeszcze, jeszcze bardziej niż byłem. No, taka emocjonalna relacja na gorąco. Pozdrawiam z końca wyspy.
O.
Buenos dias! Buenos dias, świecie!
No to i to miałem na sobie jakiś
Jaki szczęśliwy.